Biegacze z Białorusi zwyciężyli w szóstej edycji Ostrowieckich Biegów Niepodległości. Na starcie biegu głównego stanęło 408 uczestników. Najlepszym wśród mieszkańców Ostrowca był czwarty na mecie Rafał Gontarczyk.
Już po raz szósty ulicami Ostrowca z okazji Święta Niepodległości przebiegli miłośnicy biegania. Aura sprzyjała sportowcom. Na starcie stanęło ponad 400 chętnych, którzy w ten sposób chcieli uczcić 101. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Punktualnie o godzinie 13 z płyty głównej Miejskiego Stadionu Sportowego KSZO ruszył bieg na 10 km, a także marsz Nordic Walking na dystansie 5 km.
No przede wszystkim tutaj trzeba wziąć pod uwagę formę samej rekreacji ruchowej, jeśli chodzi o bieganie i Nordic Walking. Od lat wpisują się w krajobraz całej Polski. Są to bardzo popularne formy rekreacyjne. Coraz więcej ludzi chce biegać, chce chodzić z kijkami. Praktycznie my jako MOSiR wychodzimy temu naprzeciw, bo to jest nie tylko bieg teraz z okazji odzyskania niepodległości. W zasadzie biorąc pod uwagę MOSiR, jest to, uważam, najtrudniejsza impreza do zrealizowania, do której przygotowujemy się kilka miesięcy wcześniej, bo to jednak jest cała masa dokumentacji, która musi być zgromadzona, począwszy od projektu zamykania dróg, poprzez występowanie do województwa na zgodę na zamykanie dróg, oznakowanie tych dróg, zmiana organizacji ruchu w mieście. Także pod kątem tej logistyki jest to bardzo, bardzo trudna impreza.
Biegi miały międzynarodową obsadę. Wśród nich wyróżniali się zawodnicy z Białorusi, którzy zdominowali zawody, zajmując trzy pierwsze miejsca. Białorusin Siergiej Krachenia z czasem 30 minut 46 sekund oraz Patrycja Talar z Kobiedzisk z czasem 36 minut i 2 sekund zwyciężyli w ulicznym biegu na dystansie 10 km.
Bardzo dobrze biegała. Pogoda jest słoneczna, ciepło, tak bardzo fajno biegała. Trasa jest super. Biegali po miejscu, tak jest gorki, tak dobrze biegałoś. Состояние супер, настроение tak тоже jest dobrze.
Zadowolony jesteś z czasu, który udało Ci się tutaj osiągnąć?
Nie, czas nie bardzo dobrze, ale dla tego tygodnia jest dobrze. Wczoraj biegał w Radomie, tak tam też wygrywał, tak krychu lepiej.
To takie zwycięstwo było mi naprawdę potrzebne. Forma jest na razie już tak, jest koniec sezonu, więc nie ma jakiejś super formy, ale było naprawdę fajne bieganie, mocne, zwłaszcza końcówka, więc tym bardziej się cieszę, że wygrałam, jest jedynka <laughs> z przodu.
Dokładnie z Pobiedzic, koło Poznania. Akurat na święto niepodległości przebywałam tutaj w tych okolicach, tak więc <laughs> wystartowałam tutaj.
Dobry pomysł, żeby uczcić Dzień Niepodległości.
Jak najbardziej, jak najbardziej na sportowo. Przed startem odśpiewaliśmy hymn, tak więc no fajnie, super.
Jak pani ocenia trasę?
Trasa była dosyć trudna, bo było kilka podbiegów i to nawet chyba dwa takie całkiem spore, więc to wchodziło w nogi, odczuwało się. Ale tak to wszystko było fajnie zabezpieczone, policja pilnowała ruchu, spoko.
Pogoda chyba też.
Pogoda super. Wczoraj cały dzień padało, a dziś piękna pogoda, idealna na bieganie.
W klasyfikacji najszybsi mieszkańcy Ostrowca Świętokrzyskiego triumfowali Rafał Gontarczyk przed Dominikiem Łukasiewiczem. Wśród uczestników był również wiceprezydent Ostrowca Piotr Dasios, który parę dni wcześniej uczestniczył w maratonie nowojorskim.
Panie prezydencie, jak pan ocenia tą trasę, która tutaj została przygotowana i te biegi, Ostrowieckie Biegi Niepodległości?
Znaczy trasa jest ciekawa, bo biegnie, no, zmieniła się ta trasa. Jest, myślę, że trochę trudniejsza, więcej jest podbiegów, ale ogólnie fajna, fajna. Myślę, że bez tych takich zakrętów na tej kładce jest taka bezpieczniejsza, prostsza, wygodniejsza dla biegaczy.
Te Ostrowieckie Biegi Niepodległości wpisały się już w obchody Święta Niepodległości w naszym mieście.
Myślę, że to jest taka jedna z najfajniejszych form spędzania czasu w ten świąteczny dzień niepodległości, bo pamiętajmy, że niepodległość wywalczyli żołnierze, czyli ludzie sprawni, aktywni. I myślę, że to jest też jakby takie nawiązanie do tego, że przez budowanie swojej sprawności, aktywności też budujemy tą obronność i sprawność dla naszej ojczyzny.
10 km to nie jest pana ulubiony dystans.
Nie jest, to jest trochę za szybki dla mnie. Dzisiaj koledzy wysoko postawili poprzeczkę. Ja jestem po maratonie nowojorskim, trochę jeszcze zmęczony, bo przeważnie 2 tygodnie wypoczywam. To tylko 7. czy 8. dzień jest po maratonie.
A tam rekord życiowy.
Rekord życiowy, też trudna trasa. Nowojorski maraton to jest pagórkowaty maraton. 5 mostów i też nie jest za łatwa. No, podobna profilowo jak ta nasza dzisiaj tutaj. No ale nie mogłem odpuścić po prostu. Ja wspieram aktywność tutaj w mieście, promuję bieganie, aktywny sposób życia i no, to jest do moich obowiązków, żeby pokazywać się na tego typu imprezach, tym bardziej, że to jest nasza impreza organizowana przez MOSiR, mająca już pewną renomę i też taką dobrą opinię. Także muszę to wspierać i moja obecność, myślę, że też propaguje to bieganie w mieście.
10-kilometrowy bieg ukończyło 315 zawodników, natomiast marsz Nordic Walking na dystansie 5 km 105 osób. W sumie w imprezie uczestniczyło około 1500 uczestników, w tym ponad tysięczna rzesza młodych biegaczy z ostrowieckich szkół i przedszkoli.
Na mecie na najlepszych uczestników biegu głównego oprócz pięknych medali czekały atrakcyjne nagrody finansowe w wysokości 700, 500 i 400 zł, które trafiły do najszybszych biegaczy w klasyfikacji Open mężczyzn i kobiet. Cenne nagrody rzeczowe otrzymali również najlepsi ostrowczanie i ostrowczanki, którzy zajęli miejsca od 4 do 15.
Do tej pory, czyli biegi dla dzieci ze szkół podstawowych z klas od 8 do 3, wzięło w nich udział około 850 osób. W biegu głównym linię startu przekroczyło 406 osób, z czego około setka to są maszerujący z kijami, a więc amatorzy Nordic Walking. Natomiast około 300 osób to biegacze.
10 km trasa, tak?
Tak, trasa 10 km, zmieniona nieco w stosunku do trasy ubiegłorocznej, nieco, poważnie zmieniona.
Dlaczego zmieniona?
No dlatego, żeby uatrakcyjniać tę imprezę, żeby pokazywać kolejne inne części miasta. Biegamy wokół osiedla obok osiedla Rosochy, ponieważ ze stadionu KSZO przez Aleję, ulicę Denkowską, Chrzanowskiego, Polną, Iłżecką, Starokunowską, Sienkiewicza, Mickiewicza, Żabią i z powrotem przez kładkę wzdłuż wiaduktu na stadion KSZO. Myślę, że trasa jest zmieniona i po to, żeby była bardziej atrakcyjna, no i dla biegaczy też jest stosunkowo wymagająca, bo Ostrowiec może nie w centrum Gór Świętokrzyskich, ale w Świętokrzyskim leży i teren jest dosyć pagórkowaty.
Podczas zawodów Fundacja Bo w nas jest moc prowadziła akcję zbierania środków na leczenie sześcioletniego Oskara Kubickiego, chorującego na glejaka pnia mózgu. Odbywały się także aukcje ciekawych przedmiotów przekazanych przez sportowców i nie tylko. Uczestnicy mogli także licytować swój numer startowy. Prowadzono także zbiórkę do puszek. Wszystkie środki zgromadzone dzięki licytacjom oraz zbiórce będą przeznaczone na leczenie Oskara.